Chciałbym je kupić. Kłamałem panią, nie było żadnej hurtowni. Wstyd mi, kolekcjonuję te wszystko nimi zawaliła ogród.
Okej.
Teraz jeszcze nawet salon się na zewnątrz się mieszczą.
Nigdy nie zrozumiesz moich pasji. Nigdy!
Myślałem, że jak zacznę je powoli wynosić, to się nie zorientuję, że kilka ubyło.
To ja poproszę kolegę, żeby przyniósł zmywarkę. Jest na zapleczu.
Tylko na 2000 najlepszych graczy, więc
Ta historia miała niespodziewane zakończenie, ale jak się okazało, czekało nas dzisiaj jeszcze jedno.
ja rzecz jasna będę kampił, nie? Do końca meczu. Bo 2000?
Cześć.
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 Nawet tak z kampieniem nie da rady tego
Sprawę mamy.
Do nas?
zrobić.
Tak.
Chodzi o tę starą biżuterię, którą zostawiła u was Aneta Chmielewska.
A ta Chmielewska. Żona tego klienta i motocykla, pamiętam. A coś się stało?
Nawet sporo. Babka jest podejrzana o próbę otrucia własnego teścia.
Nie wierzę.
Nie mówiła, że chce zorganizować remont dla teścia.
No niestety, planowała wysłać go na tamten świat. I gdyby nie pewien zbieg okoliczności, dziadek pewnie już wąchałby kwiatki od spodu.
Cholera, jasna.
Musimy zabezpieczyć biżuterię. Należała do teścia tej kobiety.
Tak, no w tym wypadku jest to konieczne. Ja przepraszam, gdybym wiedział, no to w życiu bym nie przyjął żadnej biżuterii od niej.
No ale nie obwiniaj się. Mnie też oczy zamydliła.
Została zatrzymana.
No dobra, to najważniejsze. Dobra, lecę po tę biżuterię.
Byliśmy z Lolkiem bardzo poruszeni tą historią. Jakim trzeba być człowiekiem, żeby próbować ukatrupić własnego teścia? Ostrożnie.
Zobacz, kto tutaj będzie. Zobacz. Cześć. Hej.
Cześć!
Hej, zobacz, tata jest.
Cześć!
Cześć.
Cześć! Słoneczko moje. Co wy tu robicie?
Okej, minuta.
Mary poprosiła mnie o pomoc.
No to dziwne, nic mi nie mówiła.
No, zadzwoniła i zapytała, czy mogłabym wziąć małą na spacer na 2 godzinki, a że zrobiło się trochę chłodno, prawda? To pomyślałyśmy, że wpadniemy.
Mogę cię prosić, żebyś zamknęła lombard? Muszę coś sprawdzić.
Ale poczekaj. Jesteś pewny, że chcesz wiedzieć?
Tak.
Ja widzę, że jesteś niespokojny.
Jestem bardzo spokojny.
Na pewno?
Tak, proszę, zrób to.
Dobra, 50 sekund.
Lolek, proszę cię. Tylko spokojnie, dobrze?
Mogę cię prosić, żebyś jeszcze przez godzinę zajęła się małą?
Jasne, ale...
Zadzwonię. Prawda była taka, że wszystko się we mnie gotowało. Bałem się tej konfrontacji z Mary. Miałem nadzieję, że moje odczucia okażą się mylne.
Życie zdradza. Okej, let's go. Witam, witam.
Witam, witam. Teraz startuję z turniejem.
Wiedziałem.
To nie jest tak, jak myślisz.
Dobra.
Nie pogrążaj się, a ciebie zabiję.
Zapomnieliśmy się, ale naprawdę nic nas nie łączy.
Ale spokojnie, no. Wyjaśnijmy całą sytuację. No. Jesteśmy kulturalnymi ludźmi.
Kulturalnymi ludźmi. No tak. Ty pajacu
Dobra. Gramy.
Oglądaj nowy sezon Lombardu. W tygodniu od 18:00. Tylko w Pulsie.
Może będę nawet w pierwszym meczu.
Następnym odcinku. Młoda kobieta jest wykorzystywana w pracy.
Dobra. Próbuję ogarnąć to top 2000, czyli ciągła kampa i muszę zrobić choć jedno królewskie zwycięstwo.
Mam przerwę śniadaniową. Pracuje, a nie czyta. Mam prawo do przerwy śniadaniowej.
Niemożliwe. Nie.
Jeszcze 15 minut.
Bo królewskie zwycięstwo to jest chyba
Za to dyrektor ci płaci.
10 punktów.
Lonek grozi, że straci córkę.
<coughs>
Jadę do Londynu.
Szerokiej drogi. Ja się zajmę Michałem.
Ja jadę z misiem.
Niech sobie nie wyobrażasz, że ja ci pozwolę zabrać Michalinę tak daleko ode mnie.
Nie będziesz nas ograniczać.
Was?
Tak, no nie jesteśmy już razem, mogę robić co chcę, a miejsce dziecka jest przy matce.
I przy ojcu. Nie pozwolę ci jej zabrać, rozumiesz?
Dobra, przygotowywanie.
Siostra Angeliki chce jej pomóc wydostać córkę z więzienia.
Ha! Będę w pierwszym meczu, Janek.
Co to było?
Dobra.
Wróciłeś do walki?
Co?
Co, zwariowałaś? No to co to za koleś cię Ci kolesie pracują w klubie. Oni twierdzą, że szef ma nagrania z monitoringu. Musimy je zdobyć, bo tylko tak udowodnimy, że Mariusz został zaatakowany i tylko się bronił.
Więcej informacji o serialu na naszej stronie na Facebooku, Instagramie i TikToku.
Dobra. Okej. Nie patrzę, ile jest szans na turnieju. Nie wiem, ja poleciał na...
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor, Barilla.
Kurczę.
Wygodnego oglądania życzy sponsor. Producent leku na hemoroidy.
Ja poleciał chyba na most.
Sponsorem programu jest producent wysokobiałkowych jogurtów Jopro z magnezem i witaminą B9.
Siema, siema. Jak ktoś chce do znajomych, to dodam po meczyku. I trzeba wysyłać niki. Także bo mój nick tutaj macie.
To nie jest?
Antekn10.
Żeby można było z niego pić. Wiesz, jakie rzeczy przychodzą uczniom do głowy?
Tu macie.
To jest podstawówka.
No, ale jest czysty.
Tu jest nick i...
Żartujecie, prawda?
No. I można wysyłać zaproszenia.
Masz jeszcze korytarz do wylizania na drugim piętrze.
Dobra.
Ale ja już swój korytarz posprzątałam.
Do jakiego skina?
A co to sprzątała?
Do jakiego skina?
To my to mówimy, kto i gdzie sprząta.
Dobra. Spoko.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Drogie panie, nauczycielka chemii skarży się, że
Ile masz fałdolców? 1600, bo zbieram obecnie na jakiegoś symbiotowego skina.
Dlaczego nie posprzątałaś sali od chemii? Przecież rozmawiałyśmy. Przepraszam, przepraszam.
Ty OG. Spoko.
Wyśpiewimy ją.
Ja też jestem OG, w sensie akurat nie na tym koncie, ale na koncie starym. 13 lat. Wiem, trochę mało, ale 13 mam. Także ten teges. O, no to podobny wiek. Ciekawe, czy turniej Shoguna jakby ja nie patrzyłem. Co? Jest tu kilka. Czy kupiłbym ci jakiegoś skina?
Dziś
Wiesz co, jakbyś zrobił challenge na kanale, to tak.
młoda kobieta jest wykorzystywana do pracy.
A co ty tu robisz?
To wtedy ci kupię jakiegoś skina.
Mam przerwę śniadaniową, uczę się.
Tu się pracuje, a nie czyta.
No, Jezu.
Mam prawo do przerwy śniadaniowej. Jeszcze 15 minut.
Także jakbyś chciał kiedyś jakiegoś skina, to...
Jak jesteś na terenie szkoły, to znaczy, że pracujesz. Za co dyrektor ci płaci?
Lolek obawia się, że straci córkę.
Jadę do Londynu.
Szerokiej drogi.
Dobra. Ej, nie. Co ja zrobiłem?
Poszedłem pomóc, pozwolę zabrać Michalinę do akademii.
Dobra, sorry. Sorry. A bo tu jest 10 rund, dobra.
Nie będziesz zabraniać. Tak, na Śląsk. Nie jesteśmy już rady, mogę robić co chcę, ale nie jestem dziecko z 13.
Dobra. Sorry.
I przy ojcu. Nie pozwolę ci jej zabrać, rozumiesz?
Sorry tutaj za takie.
Siostra Angeliki chce jej pomóc w wyposażeniu lekarskiej ziemi.
A jaki challenge? Wiesz co, jaki challenge? No jakikolwiek, szczerze mówiąc, challenge. Czyli na przykład zrób wina w OG Fortnite.
Musimy porozmawiać. Co, zwariowałaś? No to tylko za minut. Ci kolesie pracują w klubie. Oni twierdzą, że szef ma nagrania z monitoringu.
I
Broń karabinów na przykład.
Musimy je zdobyć, bo tylko tak udowodnimy, że Mariusz został zaatakowany i tylko się broni.
no, taki... Okej, to czekaj. Dodam cię do znaj w takim razie. Twój nic, kto... Czekaj. Czat na żywo mi średnio teraz działa.
Chodź, nie jesteśmy się wyłączyć.
Wyprowadziłeś się.
Zaproszenia do grona znajomych nie mam.
Joanna ręki
Dobra, jak chcecie grać, to wysyła. Jak chcecie sobie mnie do...
Walił chociaż w mordę.
Co ja zrobiłem dzisiaj? Dobra.
Pozwoliłem mu obraz.
Dobra, Syler. Okej.
I co teraz?
Nie mam zielonego pojęcia. Ale na pewno nie będę się
Mam mikro, ale średnio.
Po prostu jestem zły na siebie, że
Dobra, chwila.
Muszę
Okej, na razie nie odpowiadam na komentarze, jakby
Chciałem więcej wpadać Mary, ale zależało mi na mojej córce.
będę miał...
Nie
Mam tutaj problem, dlatego nie odpowiadam.
No, Marty w pokoju? Śpi jeszcze?
To jest chyba największy odzew. Patrz, Jarek, czat na żywo cały
Śniadanie?
Ja nie jest głodna.
wypełniony.
Wiesz co, ona jest przybita.
No, dziwisz się, mało przeszło. Wiecie, właśnie wiesz, chciałem tak posłuchać.
Ja ci wysłałem, stary mi ten.
Mhm.
Wysłałem ci zapro.
Czy no, taka pomoc w domu.
Do Marty.
Nie, no, pomoc posprzątać, obiadek,
Chyba że ten. No mój nick tu masz. Chwila. Antekn10 YouTube.
Oszalałeś, gosposia.
Ty.
Oj, słuchajcie, ja to dobrze przemyślałem. Musisz mieć oko teraz na Martę, tak?
Także no.
To teraz jest najważniejsze.
A z dużej, reszta z małej i ty z dużej.
Nie no, ale
W miarę prosto.
Nie, ale wy byście miały więcej czasu, byście sobie chodziły na spacer, do kina.
O. I siemka. O, skinek Ogóra.
Nie każę i z domem
No to siemka.
Oj, Becia.
To w sumie ja mam zielonego skinka, ty masz zielonego skinka.
Nie chcę, żeby mi się ktoś po domu kręcił.
O, ty dzisiaj zrobiłeś wina?
Trochę ci się
Stary, no to gratki.
Widzicie się?
Dzisiaj zrobiłeś wina, to może.
No.
Masz mikro? Nie, dlatego mam taki zdeformowany głos, bo mikrofonu nie mam.
Przydałaby się w domu taka
Jak kiedyś chcesz usłyszeć mój głos, to...
Dobra, pokaż twój nick. To weź podaj nick, to ci ten. Bo wycofałeś wiadomość.
A poza tym mama nie chce, więc wszystko się z panem ustali, tak?
To podaj nick, to cię dodam.
I będziesz zadowolona.
Dobra. Barbat. Czemu mi ciągle ten czat wycofuje rady? Weź jeszcze raz tą końcówkę. Do A. Aj. Będę dodawał też po streamie. Będę dodawał znajomych też po streamie. Więc tutaj będzie... A Jezu. Dobra. Dobra, dobra, bo ja mam tu duży hałas. I pewnie ledwo mnie słychać. Pewnie w ogóle mnie nie słychać. Słychać mnie czy nie słychać? Słychać czy nie słychać? Bo mam szumy straszne. Bo odkurzacz lata po pokoju. Mnie tutaj nie słychać. Dobra, słychać. Bo u mnie to nie słychać. Z grubsza live po streamie, także będę sprawdzał niki z live'u i czat. Także jeszcze będzie zapis streama, więc po live'ie można pisać niki. I dziękuję oczywiście za suba. Bo każdy subik się liczy, lecimy po to. Bo nie wiem, ile tam jest subów, można napisać. Zacina. Okej, za szybko mówię. Pewnie dlatego zacina. No nic nie poradzę, jak u mnie takie szumy, ja ledwo słyszę, co mówię.
Uuu. Dobra, zrobiłeś wina, to stary, dobra. To zróbmy tak. Nagramy jutro odcinek, jeśli będziesz mógł grać, bo tam kiedy będziesz mógł grać. I faktycznie rozdam ci tego skina. No rozdam skina, niech będzie. I wyślę ci tego skina, okej?
No tu, Zosia! Zobacz! Zosia!
Dobra, może pójdźmy jednak w kampera. Tak, mogę z tobą pograć później. Dobra, idziemy w taktykę na kampera. Będę mógł więcej pogadać.
Jeszcze więcej regeneracji w nowym sezonie.
I zdobędę choć jeden punkt. Co?
Oglądaj nowy sezon.
Skina jakiegoś tańszego.
Pierwszej tylko w Kinie 2.
Nie słyszałem. Że zgoda, że dam ci na jutro, czy tam kiedy będziesz mógł grać na odcinku tego skina. Tylko żeby to nie było tak, że ty mi odejmujesz suba, no ale dobra. Jakby i tak można... Z grubsza tak dostaniesz tego skina.
Zmiękczone?
Więc moim zdaniem spoko, tylko ja bym ci kupił za 800, jeśli to pasuje.
Jest już niski
Bo ja też zbieram właśnie na Venoma, którego w sklepie trochę nie ma. Serka chory jestem.
Bo doskonale wspiera prawidłową pracę wątroby. Nie da się ukryć.
Dobra, to czekaj, tylko skończę tę rundkę, nie wiem na ile to będzie.
Ale zawsze mogę zrobić coś dla
Albo wiesz co, dobra.
Nie.
Ryzyk, fizyk, ten turniej będzie pewnie stream bardzo szybki. Ale jeszcze tą rundkę szybko zagram. Zrobimy szybki odcineczek właśnie z tego, jak ci daję tego skina. W sensie, czy ja mogę ci kupić jakiegoś tańszego skina? Takiego za 800 na przykład. Pasowałoby ci, czy ten?
Dlaczego zmieniłam tabletki na wątrobę i teraz stosuję Poliver Cardio? Bo poprzednie tylko chroniły wątrobę, a Poliver Cardio również wspomagają
Wybór jest.
To jest jednak turniej solówka, więc tutaj...
Dodatkowo Poliver Cardio.